Pytanie od jednej z Was. Co zrobić, gdy niemalże pół na pół jest zachęt ze strony innych, aby budować relacje z konkretnym mężczyzną oraz ostrzeżeń? Odpowiedź za chwilę.
Jak spotkać odpowiedniego mężczyznę i zbudować szczęśliwy związek? Zapraszam Cię na podcast Od samotności do miłości, w którym dzielę się wiedzą i doświadczeniem o relacjach damsko-męskich. Nazywam się Zuza Górska-Kanabus, a ten podcast jest częścią programu transformacyjnego Kierunek Małżeństwo. Zaczynamy!
Zanim przejdę do dzisiejszego tematu, informacja. W opisie tego odcinka znajdziesz link do zapisu na newsletter. Zapraszam Cię, zapisz się i łap więcej wartościowych treści. Poznajesz chłopaka, wydaje Ci się interesujący, ale nie do końca wiesz, czy chcesz wchodzić w tą relację, czy nie. I w tym momencie na scenę wkraczają doradcy. Czyli osoby, które będą Ci mówić, tak, tak, on jest super, angażuj się, albo o nie, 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 uważaj, uważaj, bo to może się źle skończyć. No i co zrobić? Kogo słuchać? Moja droga, najlepiej słuchać siebie, bo doradcy są cenni, ale ich rady trzeba filtrować um, przez pryzmat ich lęków, ich doświadczeń, ich sposobu postrzegania świata, bo tak naprawdę to ty masz żyć z tym mężczyzną, to ty chcesz, możesz chcieć zbudować z nim relację, małżeństwo, rodzinę, no i ty z nim będziesz spędzać codzienność. No i wiadomo, na początku znajomości trudno ocenić, czy w ogóle chcesz z nim spędzić życie. Oceniasz, czy w ogóle chcesz wejść w tą relację i tutaj musisz kierować się własnym zdaniem. Bardzo pomocny w tym jest na przykład kodeks randkowania, który możesz sobie stworzyć w kursie Jak wybrać odpowiedniego mężczyznę i zbudować trwały związek bez gierek i manipulacji, albo też Twoje granice, świadomość też czego, takiej wizji małżeństwa, to o tym też w kursie uczę. Też ta świadomość, jakie cechy ma mieć Twój wymarzony mężczyzna, co jest dla Ciebie ważne, bo to wszystko pomoże Ci sprawdzić, czy z tym mężczyzną jest Ci po drodze. Jeżeli masz już opracowaną swoją wizję małżeństwa, no to wiesz, czy macie podobną z tym mężczyzną, albo jak nie wiesz, to możesz go dopytać o to, czy, czy jest bardziej typem domatora, czy podróżnika, czy chciałby spędzać, jak lubi spędzać weekendy, W rytmie slow, na łonie przyrody, czy może właśnie lepiej rajdy, maratony, czy ekstremalne sporty. No tego wszystkiego możesz się dowiedzieć i yy, słuchaj rad innych, jasne, bo to nie chodzi o to, żebyśmy byli na nie zamknięci, ale pamiętaj, że oni patrzą przez swój pryzmat. Jeżeli ktoś ma podejście, że lepszy rydz niż nic, to zawsze będzie cię motywował, a wejdź w tą relację, to później się okaże. A jeżeli ktoś ma podejście lękowe, będzie mówić ci uważaj, uważaj, uważaj. Więc zapisz, ja bym zrobiła tak, zapisz sobie taką radę, a później zastanów się, jaka ta osoba jest. Lękowa, mm, odważna, zwracająca uwagę na szczegóły, czy raczej idąca tak do przodu i nie zwracająca na nic uwagi. Jest to osoba roztropna, czy raczej działająca pochopnie. I patrząc na tą oso- na cechy tej osoby i na jej radę, dopiero pomyśl, na ile ona jest dla ciebie dobra. A gdy naprawdę masz duże wątpliwości, to mi się wydaje, że bardzo dobrze jest udać się do osoby takiej postronnej, która cię nie zna. Takiej specjalisty. Mogę cię zaprosić do mnie na konsultację date coachingu. Możesz się udać do psychologa, możesz się udać do po prostu kogoś, kto jest mądrym człowiekiem, kto może cię znać, ale nie jest zaangażowany emocjonalnie z tobą, czyli nie mama, nie siostra, nie przyjaciółka, bo one mm, jednak patrzą na ciebie inaczej, nie, nie będą w stanie spojrzeć obiektywnie na sytuację. Natomiast specjalista, czy ktoś mądry, po prostu tak życiowo mądry, może ci doradzić z, bardziej obiektywnie. Ale też, uwaga, radę specjalisty czy osoby mądrej po prostu trzeba brać um, przez też do siebie. Zobaczyć, jak ci to gra. Jak ja pracuję z dziewczynami, to um, staram się nie dawać rad. Zawsze pytam, a co ty chcesz, co ty w tym czujesz, czego ty się boisz, czego potrzebujesz i dopiero jak słyszę odpowiedzi, to mogę zebrać, co ta dana osoba mówi i pokazać jej, czego tak się naprawdę boi wejść w daną relację, albo co ją pociąga. I wtedy ona może ocenić, co jest dla niej dobre. Właśnie skorzystanie z rady specjalisty czy eksperta jest o tyle dobre, że mm, się tak, no, mogę mówić o sobie, może będę mówić o sobie. Jestem bardziej lustrem niż doradcą. Znaczy, mogę się podzielić pewnym doświadczeniem swoim czy innych dziewczyn, jak w danych sytuacjach się działo, ale przede wszystkim zadając Ci pytania, pozwalam Ci zobaczyć Twoje obawy i Twoje pragnienia. Tak jak w lustrze. I widząc to, jesteś w stanie podjąć dobrą dla siebie decyzję.
Dziękuję, że byłaś dziś ze mną. Możesz do mnie napisać z pytaniem, wątpliwością czy refleksją po odsłuchaniu tego odcinka. Napisz na kontakt małpa kierunek małżeństwo kropka p l. Z chęcią dowiem się, co o tym wszystkim myślisz. A jeżeli uważasz, że te treści są wartościowe, że ten odcinek może komuś pomóc, podziel się nim. Razem uczyńmy ten świat mniej samotnym miejscem.